Karton postawiłem na stole, żeby za daleko nie sięgać. Myślę, że się wszystko zmieści. A więc tradycyjnie klapa w górę. Powiem Wam szczerze, już bym chciał, żeby była wiosna, żeby było ciepło. Przenieślibyśmy się na taras. Słoneczko, fajnie by wszystko wyglądało w świetle dziennym, no ale jeszcze trochę cierpliwości, trzeba poczekać. Za oknem na razie nie za bardzo. Tutaj mamy piękną filiżankę, takie małe kwiatki, takie pastelkowe kolory. Też lekka porcelana. Wiem, że mieliśmy tego sporo, tych zestawów. Zaraz zobaczymy. Tak, tutaj jest kolejna. No właśnie, tutaj macie spodki. Wiem, że chyba talerzyki deserowe miały takie troszkę inny kolor rantu. Tutaj macie różowy, jak widzicie. O, a tam chyba był troszkę inny kolorek, ale zaraz to sprawdzimy. Oczywiście to będzie w tym kartonie, bo nie wiem tak do końca. Kolejna. Ładne są te filiżanki. 4. Tutaj proszę bardzo, mamy wysoki mlecznik, też do kompletu, też śliczny. A tu już nam się wyłaniają talerzyki deserowe. Tak jak Wam wspomniałem, zobaczcie, tutaj macie już fioletowy rancik, ale to są takie właśnie komplety, tak ma być. Fajnie to wygląda. Nie wiem do końca, co to jest zasygnowanie, tutaj na spodku nie ma. Zobaczcie, sobie potem to sprawdzę.
Kompletujemy sobie, żeby to ładnie się prezentowało. Trzeci skompletowany. Jeszcze jest czwarty. Jest jeszcze jeden talerzyk, ale na razie nie mam filiżanki ani spodka. Tutaj piękna patera. Też do kompletu, aczkolwiek my pewnie będziemy to Wam prezentować osobno wszystko. Chyba że ktoś będzie chciał jakiś większy zestaw, to dajcie znać oczywiście. Napiszcie, zadzwońcie, jak tam wolicie. Mamy jeszcze jeden spodek, takie, zobaczcie, jakieś chyba gałązki, sygnowanie, liść, tak jak słuchajcie, Kanada ma taki symbol. Może do tego będzie jeszcze filiżanka chyba z jakimś ptakiem, zobaczymy. O, jest, proszę bardzo. Mamy ptaszka. Nie wiem, co to za ptak. 4 minuty pewnie będą wiedziały. <laughs> Oni się znają. A właśnie. To jest to. Piękne, wielkie, kryształowe kielichy. Tutaj zobaczcie, macie nalepkę. Bardzo mi się podobały. Udało się upolować. Ten jest w kolorze fioletowym. Tu mamy jeszcze piękny wazon. Takie czerwone kolorki też. One też bywały, ale miałem chyba właśnie transparentne, bezbarwne. I też różne wielkości.
To już się wyłania cukiernica przepiękna. I to też jest komplet. Tutaj wiem, że tutaj było gdzieś takie chyba małe. O, tu takie małe uszczerbienie jest, widzicie? Pod pokrywką. Znaczy jest to zakryte, no ale jest. Było trochę tych uszczerbków już. Chyba pani Danusia mi tutaj wspomniała, że na tych kielichach właśnie widać, że dużo jest uszczerbków jakichś albo pęknięć, no ale mówię, albo po prostu nie zauważyliśmy, albo gdzieś w transporcie. No ale trudno. I tak na tyle rzeczy, jak się kilka trafi z wadą, to co zrobimy? Nic. <laughs> Trzeba przyjąć to na klatę. Tutaj mamy piękny wazon z takimi bursztynowymi tutaj polami. Kwiaty. Proszę. Tu jeszcze miseczka kwiatowa, ażurowa. Też śliczna, nieduża. I to jest lichte. I tutaj drugi kielich kryształowy, piękny. W kolorze pomarańczowym. Zobaczcie. Rewelacja. Też stan idealny, tam nic nie widzę, żeby coś tam było uszkodzone. Tutaj ceramika, piękny wazon. Jak tu wody wlać? No można właściwie tutaj na dole, bo jest ażurowy. Tak do tej wysokości. Też piękny. Nie ma sygnowania, co prawda, ale ładny jest. Taki inny. Trzeci, chyba właśnie trzy były. Nie pamiętam, jest w kolorze niebieskim. Z motywem winorośli. Piękny, wielki, kryształowy kielich. Tutaj go postawimy, może go przesuniemy. O, tak się prezentują.
Cóż my tu jeszcze mamy? Mamy filiżankę. Nie wiem dokładnie, czy to jest od tego, bo tutaj nie ma sygnowania. Tutaj jest jakieś, sprawdzę, z motywem pawia pięknego. Taka do kawki. A to wiem, zobaczcie, to jest cudak dopiero. Wazon <laughs> na takich 5 wejść, 5 jakby wazoników w jednym. Pięcioramienny. Fajny. Takiego to jeszcze nie miałem. Z drugiej strony ten sam motyw. Fajna sprawa. Też w bardzo ładnym stanie, jak widzicie. No kwiatki w takim wazonie muszą fajnie wyglądać. Tu się nam szykuje duo. Koblic chyba to jest sygnowanie. Też takie medaliony z kwiatkami w kobalcie. Ozdobne reliefy. Też bardzo ładna filiżanka. Spodek też śliczny. Nie pamiętam, czy był talerzyk do tego zestawu, czy też nie było. I proszę. Tym razem zielony zestaw, zielone trio Reichenbach. Śliczny zielony pas, szeroki w środku z ozdobnymi złoceniami. Zobaczcie, spodek piękny, jest to nigdzie nie powycierane. Pięknie się błyszczy. No i sygnowanie tu widzicie. Już umieścimy tutaj filiżankę. Słuchajcie, jest pochmurno, nie ma takiego światła, jak widzicie. No ale byle do wiosny.
Jeszcze jeden zawijak. Myślę, że to też tak będzie trio. Po tym, co tutaj wyczułem, a to jest piękne. Piękny kobalt, a kobalt w połączeniu ze złotem, no to jest rewelacja. Chyba też Fichte. Tak. Tak wygląda spodek. Śliczny, niepoprzecierany. A tak talerzyk deserowy. Rewelacja. Te kobalty też się cieszą powodzeniem. Ostatnio było kilka takich kompletów, pamiętacie? Wszystko zniknęło. Tak wygląda w swojej krasie. Przepiękny. Przepiękny zestaw. Kochani, zerknijmy na stół. Kielichy są też cudne. Trochę rzeczy było w tym kartonie. Bardzo się cieszę. Zadowolony. To co? Ja sobie pójdę po drugi karton. Dajcie chwilkę. Zaraz wracam. Karton już stoi. Drugi. Więc go otwórzmy. Dobrze. Cóż tutaj będzie ciekawego? Już widzę piękne trio. W róże Zeltman Weiden. Też wiem, że jest tych zestawów więcej. W każdym bądź razie było. Też bardzo ładne reliefy. Piękny motyw. Tak wygląda talerzyk deserowy. Ten postawię. Od lewej strony zacznę. Coś większego. Stanek. Chyba jakaś Anglia. Też śliczny. Masons, tak. Anglia.
Ale w takim nietypowym kolorku, o nietypowych wzorach. Tak przeważnie jakieś zamki, pejzaże w niebieskim, w czerwonym, brązowym, zielonym kolorze. A tutaj proszę, żółto-zielone. Tak, tu jest drugie trio. Wyciągamy. Piękne. Chyba będzie jeszcze jedno. Nie. Inne. No, gazeta przykrywa tutaj pole widzenia. To sobie sprawdzimy, co to w środku też kwiatki fioletowe, złoty pasek, spodek oraz talerzyk deserowy. Jakoś tego nie pamiętam, tego zestawu, to pewnie robota Piotra. Tutaj jest. O, piękna butelka. Zobaczcie, z takim motywem. Tutaj gość w kapelutku z saneczkami. Pani w fartuszku ma owoce. Tu jakiś myśliwy z pieskiem. Dama wąchająca kwiatki. Fajne. Sygnowane Bawaria 0,35 litra. Fajna butelczynka. Tu się pojawiła szczotka z takim tutaj haftem. Kwiatki. Chyba mosiężna jest ta rączka i ta ramka. Wiem, że była szczotka, nie było lustereczka. Tak przeważnie są komplety. Tu jakaś filiżanka, ale brudna w środku. Takie oto kwiaty. Nie ma sygnowania, nie ma.
No i proszę bardzo, piękny wazon. Czerwony. Calutki. Też z taką strukturą jakby takiej skórki. Też śliczny. Wbijamy. O, tutaj się już nam pokazuje jeden komplecik, czyli powinno być jeszcze do tej filiżanki. Powinien być spodek. Tutaj mamy jakieś sygnowanie. Brudne strasznie. Pewnie jedne filiżanki mają sygnatury, inne nie mają. Tak też bywa. Wazon z takim motywem kwiatów. Z drugiej strony ta sama malatura, taki rozszerzona góra. Też jest sygnowanie. Jakieś jest. I dobrze. Tu go włożymy. Też jest piękny. Jeszcze jedna filiżanka, ale już z sygnowaniem, ta w te kwiatki. No tą pamiętam, butelka jest przepiękna. Zobaczcie na te kwiaty kolorowe. No nie można nie zauważyć. Też jest sygnowana. No śliczna jest. Z drugiej strony macie też motyw kwiatowy. Chyba ten sam. Piękna. Tutaj paterka. Też kwiatowa, kolorowa, częściowo ażur. Z takim falbankowym złotym rantem. Też jest sygnowana. To jest kaloska, tak, to są Węgry. No z tym wzorem to już miałem chyba jajeczniki, czyli kieliszki do jajek, były jakieś buteleczki, karawki, talerze. Fajna porcelana. Bardzo kolorowa.
Zawijane na maksa. Tutaj nam się pojawił piękny mlecznik we krwi. To widać, że to nie jest młoda porcelana. Ma lata, tutaj lekko przytarty ten kwiatek. Śliczny jest, zabrudzony. Sygnowanie bawarskie sobie też sprawdzę. Jest w środku. No na pewno ma sporo lat. Piękny. Odwijamy. Ten wazon pamiętam, ja go wziąłem, bo mi się spodobał. Co prawda jest chiński, ale jest piękny. Zobaczcie na te motywy. Piotruś nie był przekonany <laughs> do tego zakupu, a ja tak. Mi się podobał. Też kwiaty w takim wazonie to też będą super się prezentować, prawda? O, w dalszym ciągu znajduję te filiżanki. Już mamy trzy bez spodków. To jest jeszcze czwarta. Tutaj też taka miseczka kwiatowa. Nie ma sygnowania. Myślę, że to ceramika. Ale śliczna też. Częściowo ażurowa tutaj na tym rancie na górze. Tak wygląda. Rozwijamy. Tutaj mamy świecznik. No, trzeba go do góry nogami. Też takie kwiatkowe na podstawie. No, różne kolory tych kwiatków. Sami zobaczcie. Też stan bardzo ładny. Jest to Zeltman Weiden. Chyba był właśnie taki jeden, nie było dwóch. Proszę, tu są te spodki brodasy kwiatkowe do umycia do tych czterech filiżanek, czyli jest komplecik. Jeszcze są.
A tutaj mamy, proszę, jakiś kubeczek, wazonik, nie wiem. Też z motywem kogutka. I pamiętacie, były kiedyś takie tygielki, miseczki. Właśnie były tego typu. I to jest, z tego co pamiętam, Italia, Włochy. Chociaż to jest to ręcznie malowane, no. Piękna sprawa. Jeszcze coś mamy, chyba wygląda mi to na dzbanek. Tak, jest to dzbanek. Duży, złocony, też śliczny, kwiatowy uchwyt. Jeszcze taki pasek falbankowy złoty, który przebiega pod tą szyją. Podstawa również. Co to takiego? Jest to miter tej, to już odwrócę. Miter tej ślicznie, ja zostawię trochę ten karton dalej. Dobra. Czyli to wszystko. Dno kartona się pojawiło. Spójrzmy na stół. Taki jeszcze rzut okiem na to, co było. Też było trochę tych rzeczy, tak jak Wam mówiłem wcześniej, te skrzynki szare wchodzi trochę więcej tych przedmiotów, bo są większe po prostu i tyle. Ale i tak nie można narzekać. Kochani, bardzo dziękuję. Kolejny odcinek zaliczony z rozpakunku. Ja zapraszam na kolejne, bo jeszcze trochę kartonów i skrzynek zostało do rozpakowania. To cóż, ja się żegnam. Cześć.